Witam wszystkich w kolejnym odcinku Let's Play Dungeon Keeper dwa. Jak widzicie, przeszedłem już do menu. Nie wiem, czemu to zrobiłem. A chyba każdy wie, że jesteśmy w tej planszy. I zależy, którą wybraliście, e, przy lordzie zakutym, zakutym łbie, tak? Zakutym łbie. E, tą planszę możecie wybrać. Widzicie, tej nie możemy. Niestety. Ja nie bym sobie w nią zagrał. Przechodzimy do tej.
Emberglow.
Jest to błyszczący niedopałek pieczary.
In this land, Keeper Gormagon is currently under siege by Lord Sigmund and his allies.
Główny cel.
A lack of foresight has found this rival of ours falling foul of both the creatures and the land itself within this treacherous realm.
Yy, yy, coś tam, ognisty temperament, Lord Zygmunt i jego świta gigantów. Musimy chyba pokonać, wytrzymać ewentualnie ognisty temperament Lorda Zygmunta i jego świty gigantów.
Although his position now looks irretrievable, perhaps when he falls, his old dungeon will be of some use to us.
Musimy przemierzyć e, pieczary tych gigantów i być świadomymi zagrożenia niesionego przez... Ale ja pieprzę bez sensu. Niesionego przez e, roztopioną lawę, która jest przekleństwem tej ziemi. Wiem, to tłumaczenie było najniższych lotów, ale...
Behold the fate of Dungeon
<laughs> No wiecie, jakoś to idzie.
Alarm trap.
Dobra. Mamy, z tego co słyszę, nowe pułapki. Jak zawsze wykupujemy co się da, żeby many mieć dużo, nie tak jak ostatnio. Zmaściłem na całej linii. Zmaściłem i to bardzo. Dobra, tu jest... O... Że tak powiem... Kurde. Nie, to będzie fail. To będzie fail. Powaga. Co ja mam zrobić? Tu giganci idą, a oni są najsilniejszymi stworami wroga. Coś wyskoczy? Ale nie, nie, powaga. Mm. Hello? Anybody in there? Anybody? Please? Tak, jak widzicie, giganty ledwo co rozwaliły. Ej, cholera, co ja tutaj powinienem zrobić?
A new species of creature has entered your dungeon.
Dobra. Napierdzielamy. Samo tym goblinem.
Your creatures require a place to rest. Build them a lair.
Aha. Jak się boi, no to nie może walczyć.
You do not have enough mana to continue possession.
Na szczęście dużo goblinów już przychodzi. Dobra, dobra, jakoś to ogarniemy. Uda się, uda się, uda się, uda się. Widzicie, nawet chochliki walczą, gdy chodzi o dobro serca lochu.
Ojej, jeden goblin już padł. Jesteśmy w czarnej dupie. Jak zawsze, ale... Tym razem jest to trochę taka bardziej czarna dupa. Ale o, widzicie. Gobliny już sobie poradziły ładnie. Jeden gigant zabity. Dalej mamy przerąbane, ale przynajmniej jeden gigant jest zabity. Wiem, matlam strasznie, ale... Jakoś dzisiaj jestem... Aha. Sz, osz, oszalały? Nie. Jak najszybciej cucimy te nasze...
You have claimed a workshop.
Jeden goblin zdechnął, czy mi się zdaje? Zdechł?
You need a prison to impound enemy creatures.
Zdechł? Ble, ble, ble. Wcale, że nie. Dobra, nasze cudne goblinki muszą mieć jakieś mieszkanko. Muszą szybko wyzdrowieć. Oj, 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 ale rzeźnia.
A new species of creature has entered your dungeon.
Troll? Czy? Aha, zdobyliśmy to.
Your lair is too small.
I know that my lair is too small. You noob. To też można przekopać, to też można przekopać. Tego lepiej nie. Musimy jak najszybciej rozwalić tych gigantów. Może być problem. Giganci, podobnie jak salamandry, mogą przechodzić przez lawę bez żadnych problemów.
You have claimed a hatchery.
Hatchery. Alright. Cholera. Troll nawet na pierwszym poziomie nieźle daje się we znaki naszym potworkom. Widzicie, że no nie, nieźle wali tym goblinom. Ale rzeźnia. Dobra, padł. Olbrzym Wiśniewski padł. Tak. <laughs> Jestem żałosny. Wydobywamy złoto, zbieramy mannę. Wszystko jest spoko. Nic się nie dzieje. La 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 la.
You have claimed a lair.
Bardzo ładnie. Tu to sprzedajemy. Jest niepotrzebne. E, jeszcze jeden olbrzym jest tutaj, spoko. I tutaj nic nie budujemy, bo jak sami widzicie, mamy gotowy loch. Może i nie za duży, nie za fajny, ale nie narzekajmy na poległego strażnika. To nie jego wina, że przegrał, nie? Dobra, jedziemy za tym olbrzymem. Ach, dawać, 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 dawać do przodu. Przynajmniej trochę sobie potrenują na tym olbrzymie. Mają długą walkę, a im dłuższa walka, tym więcej doświadczenia. Uff, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Zajmijcie wy cholernicy mali. Dobra, tu też się opłaca wykopać coś. Hmm,
You have taken over an enemy room.
Room. Serce lochu. Do diaska. Dobra, to
You have claimed a portal.
dobrze. Nowa pułapka, pułapka alarmowa.
You have claimed a torture chamber. The alarm trap.
Coś jak czujnik alarmowy na włamywaczy.
When an enemy approaches, this is triggered and emits a warning.
Stawiamy ją na przykład tutaj. Jak potworek do niej podejdzie, to jest... Znaczy, nie wiem, jaki jest alarm, ale jest jakiś alarm.
You have claimed a treasury.
Nie wiem, jaki alarm, bo szczerze nigdy nie używałem tej pułapki, jest ona bezużyteczna.
You have claimed a training.
Zawsze byłem świadom tego, co w moim lochu się dzieje.
You have claimed... Behold, a salamander.
Tak, przyszedł salamander. <laughs> Na co? E, przyszła salamandra. Jest ona bardzo fajnym potworkiem. Nie jest może zbyt silna, ale jest zwinna, sprytna, super wygląda i może chodzić po lawie. Tak więc witamy salamandrę w naszych szeregach. Mamy nadzieję, że czuć się będzie dobrze.
Your minions need a larger training room. A new species of creature has entered your dungeon.
O, to my mamy salę tortur? No mamy salę tortur, fajnie. Szpoks. Dobra. Pani Lada, e, znaczy Czarna Damo, chodź tu. Ładnie. Giganci nadchodzą stąd, więc uważajcie, żeby przypadkiem nagle przy waszym sercu lochu się od nich nie zaroiło, bo tu jest, są gdzieś nawet dwie bramy bohaterów. Uważajcie, żeby żaden skrytobójca nie zaszedł wam tutaj czarodzieja. Szczególnie jak jest tylko jeden. Widzicie, drzwi nie są zamknięte, więc każdy sobie może swobodnie przechodzić. Każdy wróg. Hmm. Wrogiego serca lochu się sprzedać nie da. Właściwie to po co on jest? Mniejsza. Wykopiemy wszystko, co niepotrzebne, żeby zajmować teren e, manodajny. Tak jest. Hmm. <laughs> Ja właśnie nie wiem, czy tu będą się dziać na tyle ciekawe rzeczy, żeby zostawić. A najwyżej potem wytnę. Nie będę gadać o ważnych rzeczach, to jakoś to będzie. Jak zawsze. Są dwa nowe czary, zastanawiam się jakie. Chyba tworzenie złota i jeszcze jakieś. Log- logiczne. Tu też się wykopię. Nie mam bladego pojęcia, gdzie tu są e, bonusy. Łatwy sposób na rozwalanie wrogich drzwi, jeśli obok nie ma wzmocnionej ściany. Spójrzcie. Ojej, drzwi się zniszczyły. Nawet najbardziej wytrzymałe, najbardziej über drzwi łatwo można zniszczyć w ten właśnie sposób. Hmm.
Pamiętając nasze ostatnie manowe doświadczenia z pułapkami, lepiej postawić tylko trzy działka. Mimo że giganci rozwalą je raz dwa, opłaca się mieć chociaż te dwa działka, żeby odciągnąć uwagę gigantów, dopóki nie weźmiemy jakichś stworków tutaj. Zapiszę sobie. Ej, co jest? Gościu nie powiedział game saved.
Game saved.
No, spoko. Ech, jak na razie wszystko jest jak najlepiej. To też można rozwalić. To też. Ach. Ja chciałem poczekać, aż gościu udoskonali zaklęcie tworzenia chochlika, ale chyba się nie opłaca.
A sentry trap has been created in your workshop.
Jest tyle kopania, że chochliki same sobie poradzą. Tu się na ra... O Boże, za późno. Chciałem powiedzieć, że tu się na razie nie przekopujemy, ale... O kurde, na czwartym poziomie on ich rozniesie. Przydałoby się mieć więzienie na niego. Bo taki olbrzym to już jest nabytek. Dobra, bierzcie go.
A sentry trap has been created in your workshop.
Mamy miejsce na dwóch klientów. A widzicie? Clients being serviced. Dobra. Mamy miejsce na dwóch klientów w sali tortur. Więc na spokojnie wszystko się zmieści.
A new spell has been researched.
Oko zła! Stare, dobre oko zła.
Sight of This, when cast on areas of land, will make all hidden passageways revealed.
Pokazuje nam kawałek mapy, którego normalnie nie widzimy. Pamięta się te czary z jedynki. Ech, szkoda, że tu jest dużo mniej czarów, potworków. Pułapek? Nie, pułapki. Pułapek jest mniej więcej tyle samo. No ale szkoda, że jest mniej ogólnie rzeczy w dwójce niż w jedynce. Ktoś pamięta demony pączkujące czy poczkujące? Smoki. Kurde, tego było. Gościu, jak ty się zamienisz w szkieleta? Won! Tu. Nabił czwarty level, spoko. <laughs> Ten olbrzym bardzo nam się przyda. Olbrzymy, tak jak demony żółciowe i inne trole, e, lubią robić w warsztacie. Ej, szybciej to kopcie, co? jedenaście. Dobra, starczy tyle chochlików na razie. Wrogie stwory w tej planszy mają czwarte poziomy, więc z początku może być trudno, ale jak przetrwacie ten atak gigantów, jak gigant już prawie podchodzi do serca lochu, to zaczynają wyskakiwać gobliny. Lepiej chwycić goblina i dopiero jak będziecie mieć kilka, to rzucić, bo sam goblin mimo wszystko sobie za dobrze nie poradzi. Tu może być jakaś niespodzianka. No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
It is payday.
Przeszkoda jest taka, że nie mamy kamiennego mostu. Drewniany most, zobaczcie, poświęcę te dwieście złota. Jest drewniany most. I pomalutku zacznie się niszczyć. Chochlik, odwaliło ci, jesteś tylko chochlikiem. Jest aż dwóch walczących? E, on ucieka. <laughs> Ale uciekł? Co on tu robi? Idiota. Pomóżcie mu, bo to jest ostatnia łajza. Ten też nam się przyda właściwie.
Your treasury is too small.
My treasure is too small. Hej? Starczy takie. Czarodziej czwartopoziomowy ucieka przed pierwszopoziomowymi potworkami. Widzieliście? Ona mu pociągnęła za dwa życia. Niezła jest. Bitch. Bitch. Dobra, szybko zajmujcie. Ja go chcę mieć w swoich szeregach. Ruchy, jak on sczeźnie, to ja was zatłukę. Bierz go. Ładnie. No i następny olbrzym. Lubię gości. Posłuchajcie, co on woła. Jak atakuje. Bo tak mi się trochę zdaje, że ten olbrzym to może być Polak. Ewentualnie jakiś inny Słowianin. Bo większość naszej części Europy przeklina tak jak my. Dobra, to jest spoko. Mam nadzieję, że już ktoś bierze tego olbrzyma. Jeszcze nie?
Jak tym chochlikom nie powie się, do, co mają dokładnie zrobić, to tego nie zrobią. Bo to po prostu są te tępe chochliki. Tu, o ile mnie pamięć nie myli, jest strażnica. Być może z gwardzistami, więc uważajcie, gwardziści też są silni.
Ah, I see you have discovered a magical item.
O. Pierwszy magiczny item jest tutaj właśnie, tam, tam gdzie mówiłem. Co on daje? Mały prezent pieniężny dla naszego lochu. Jeszcze go nie przechwycili? Właśnie, silne stworki e, konwertują się na naszą wiarę <laughs> trochę dłużej. Nie, to nam nic nie da. Albo da, da. Jest spoko.
Your minions need a larger training room.
Aha. Biblioteka jest za mała? A nie. Nie jest za mała.
Your library is too small. Your library does not have enough storage.
Bi- Biblioteka jest... ma ograniczoną pojemność nowych zaklęć i tych znajdziek. Jedna szafka to dwa miejsca na znajdźki. Widzicie, jest i zaklęcie i znajdźka. Więcej tutaj nie mogą wcisnąć na tą e, półkę książkową. Hmm. Nie no, wy to rozwalcie. Tu jest spoko. Tu też jest spoko. Wszędzie spoko. Ja się zastanawiam, kiedy oni zaczną tutaj przychodzić. A wtedy może być kiepsko.
You have successfully converted an enemy creature in the torture chamber.
A właśnie, zobaczyliśmy, co tam z naszym mostem.
A new spell has been researched.
Ojej, mostu już nie ma, a nic z nim nie robiłem. Dobra, to pamiętajcie, tutaj są olbrzymy, tutaj jest strażnica, a ja na razie oddam się beztroskiemu graniu, bo już czuję, że i tak jest dość nudno, jak tak tylko się gapicie. Więc do zobaczenia za sekundę.